Czy można latać z psami? Cześć, jestem Marcin i pracuję na najlepszym lotnisku w Europie. Podróżowanie z psem dzielimy na dwie kategorie. Pierwsza, do ośmiu kilogramów razem z transporterem może lecieć z Tobą w kabinie lub powyżej ośmiu kilogramów wtedy taki pies musi lecieć w luku bagażowym. Ale to nie jest wszystko, bo taki pies musi spełnić też dodatkowe wymagania. Jednym z takich wymagań są ważne dokumenty. Musisz mieć paszport, musisz mieć aktualne szczepienia dla psa i musi on też mieć mikrochip. Jeśli chcesz lecieć z psem, musisz odpowiednio wcześnie poinformować o tym linię lotniczą. Jest to bardzo ważne, ponieważ na każdy lot przypada maksymalna ilość psów, która można lecieć. Zazwyczaj są to dwa trzy psy w samolocie, w zależności od tego, jak duży jest to samolot. Koszt takiej usługi wynosi od siedemdziesięciu pięciu do stu czterdziestu franków. Wszystko w zależności od tego, czy to jest lot krótkodystansowy, czy lot długodystansowy. Z takich ciekawostek jeszcze byłem kiedyś odpowiedzialny za gate. Kobietka leciała sobie z psem. Jeśli ludzie latają z psem, to zazwyczaj to są destynacje feriowe, na przykład Ibiza, Malta, Palma de Mallorca czy Grecja. Boarding przebiegał super sprawnie, wszyscy weszli już do samolotu, boarding został zamknięty. Natomiast po trzech, czterech minutach dostaję telefon od stewardessy na dole, że proszę wyładować tego pasażera i poszukać jego bagaż, ponieważ niestety ten pasażer, który ma psa, nie leci, pies zachowuje się nieodpowiednio, nie chce się uspokoić i pilot nie chce brać odpowiedzialności za lecenie z tym psem. Jak więc widać, samo zapłacenie nie jest równoznaczne z tym, że pies z wami poleci. Musi też spełnić inne warunki. Tak, tak, wiem, że zaraz wylecicie mi tutaj z Ryanairem albo z Wizionairem, że oni nie pozwalają latać w ogóle z psami. Zgadzam się z tym, ani Wizionair, ani Ryanair nie zarabiają na przewozie psów. Dlatego jeśli chcesz poczytać o konkretnych regulacjach, jakie dotyczą danej linii, wejdź na ich stronę, no i, no i sobie poczytaj. Jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego z tego odcinka, zostaw follow, a jeśli będziesz kiedyś na lotnisku w Zurychu, wpadnij na dobre espresso.